Jesteśmy w zakładzie szewca. Pan Geniu tutaj miał zakład, tuż po wojnie się wprowadził i to była jedyna osoba, która pamiętał właściciel, promotor tej kamienicy, który budował tej kamienicy jeszcze. Ta kamienica skończyli budować tuż przed wojną w roku 1939. To był pierwszy etap tej inwestycji. Mieli budować jeszcze drugiej połowy, ale nie zdążyli. I od 3 lat już prowadzimy tutaj nie tylko remont, ale tak nazywana rewitalizacja, nowe życie. To było spółka, która była właścicielem kamienicy i gruntem pod kamienic, a ta spółka sprzedała znajomymi w różne przestrzeni w tej kamienicy. Osoby kupili generalnie po całe piętro w tej kamienicy, żeby móc sobie wygodnie zagospodarować przestrzeń i stworzyła się wtedy wspólnota. Tu na ulicy Nieporęckiej wszyscy się mówią dzień dobry, znamy się, dlatego czujemy się tutaj u siebie. To główny cel w sumie tej tak nazywanej rewitalizacji. Nietypowych obiektów są na powolnym trybie do realizacji. Winda jest przeszklona, jest usytuowanie tak jakby na granicy pomiędzy wewnętrznej przestrzeni i zewnętrznej przestrzeni. Tak jak się wjeżdża windą, to widać całe podwórku od góry do dółu, a z drugiej strony wszystkie drzwi szklane na każdym piętrze pozwoli zobaczyć, co się dzieje na wszystkich piętrach. Jest to ważna część tego wspólnego mieszkania i pozwoli, żebyśmy lepiej się wszystkich znali. Od lokalu szewca, gdzie jesteśmy, to otwieraliśmy różne otwory do wszystkich mieszkań parteru w naszej kamienicy i stworzyliśmy tu tak wielki przestrzeń. To nie jest tylko pracownia, to jest miejsce spotkań, gdzie stworzymy wszystkie koncepcje dotyczące tej kamienicy. Każda osoba, która tutaj mieszka, ma możliwość oczywiście przejść i korzystać z internetu bezprzewodowym, który jest w tej całej kamienicy, porozmawiać i skonkretyzować naszych pomysłów. Razem z holem stworzyliśmy przestrzeń tak nazywanej wózkarni. Mamy tutaj dużo małych dzieci, które się urodziły w tej kamienicy, więc cieszymy się bardzo. W tej wózkarni również trzymamy rowery. No i ważna rzecz jest to, że na całym klatce schodowej się znajdują te anteny od internetu bezprzewodowego. Internet bezprzewodowy też jest związany z serwerem, na którym każda osoba z kamienicy ma możliwość zachowania danych lub zamieniania się danymi.
W kamienicy mieszkają również osoby, które są związane z malarstwem lub z grafikami. Darek Para jest autorem obrazów, które się znajdują w pracowni i mieszka w numer 3.
Wprowadziłem się tutaj kilka miesięcy temu. Wprowadziłem się prosto z Florydy. Przez internet poznałem Gildę i muszę przyznać, że jestem bardzo oczarowany tym miejscem.
Mieszkanie numer 9 staramy zachować dla podróżujących gości. Jest to prosto urządzone mieszkanie. Tu widać, że aby dobrze wykonać tych wnętrz, to trzeba jak najmniej zniszczyć, czyli jak najmniej do nich dołączyć. Adam Reinhardt, Studio Art 78. Bez niego kamienica by nie wyglądała, jak wygląda. Każda ściana została przez niego dotknięta. Mieszka w mieszkaniu numer 16 i w tej chwili remontuje mieszkanie numer 10.
No, cześć staruszku. No co ja mogę więcej dodać? Definiuję przestrzeń dla dzieci. Bawię się przy tym świetnie. I już no, robię co lubię. Po prostu. Daję im przestrzeń do życia. A co oni z tym dalej robią?
Piotr Płoski ze studio projektowego Smolna. Wystrój vintage kamienicy jest jego dzieło. Mieszka w mieszkaniu numer 5. W jakim atmosferze lubimy mieszkać?
2 lata temu, kiedy szukałem mieszkania, mój serdeczny kumpel Gilles Daboursin zaproponował mi, żeby obejrzeć tą lokalizację. Jak tylko przyjechałem na Pragę, stwierdziłem, że to jest fantastyczne miejsce, świetni sąsiedzi, a możliwość uczestniczenia w takim projekcie dobrze. Moi znajomi też bardzo lubią dołączać na wszelkiego rodzaju eventy, które organizujemy w całej kamienicy. Podłoga w kuchni została wykonana z betonu, który bardzo przypomina klimat starej praskiej kamienicy. Jest pozacierany i ma ciekawą fakturę. Beton wygląda jak surowy, ale jest tak naprawdę podgrzewany, w związku z czym w zimie wychodzę spod prysznica na ciepłą podłogę. W kuchni nie chciałem mieć standardowej zabudowy i wiszących szafek, w związku z czym zarówno zlewozmywak, jak i kuchenkę gazową umieściłem w starej, starej komodzie, która nadała charakteru całej kuchni.
Wszystkie elementy gromadzone w komodach, szafach umieściłem na ścianie w sypialni za ażurową zasłonką, dzięki czemu nie widać tej całej graciarni, a tym samym mam przestrzeń, która jest w ciekawy sposób oddzielona od tej najbardziej intymnej części sypialni. Po roku mieszkania na Nieporęckiej jestem przekonany, że to była najlepsza decyzja, żeby przeprowadzić się na Pragę, która ma swój wyjątkowy i specyficzny klimat. I taki też klimat wspólnie z przyjaciółmi, z ludźmi, z którymi pracujemy, bawimy się i przebywamy w naszych przestrzeniach, stworzyliśmy.
Celestyna Król, fotograf, i Marcin Kasprzyk z wydawnictwa Kawa Kawa są autorami publikacji o Nieporęckiej Nowe Życie i mieszkają w mieszkaniu numer 8.
Od zawsze chciałem mieszkać na warszawskiej Pradze, ponieważ jestem fanem tego zdezelowanego klimatu. Wielu znajomych, którzy byli zainteresowani mieszkaniem we wspólnym miejscu, postanowiło się skupić wokół tego projektu i stworzyć jakąś fajną lokalizację po tej części Wisły. To miejsce miało być zorganizowane zupełnie inaczej i połączone z mieszkaniem obok. W związku z tym zdecydowaliśmy się zrobić szybki i krótki remont, który nie będzie dużo kosztował, ponieważ uznaliśmy, że nie ma sensu inwestować dużych pieniędzy w mieszkanie, które będzie trwało nie więcej niż rok. No ale rok już minął, okazało się, że nie udało się jeszcze tych mieszkań obu połączyć. W związku z czym cały czas dokładamy tutaj jakieś kolejne drobne rzeczy. W łazience zostaliśmy ceglane, surowe ściany, które pomalowaliśmy na biało i na wszystkie elementy i detale, które się znajdują w tej łazience, postanowiliśmy położyć żółty kolor. Jest to albo farba, albo papier samoprzylepny, w tym świetlówka z Ikei za 50 zł owym papierem samoprzylepnym.
Oczywiście trzeba wspominać o naszych hojnych sponsorów, inwestorzy, którzy wspólnie z nami wierzą w naszych pomysłach i dali pieniądze, żeby wykonać ten projekt.